Witajcie, Beata Dzięcioł, szamanka Salomea, medium, wróżka, wizjonerka. trzydzieści lat doświadczenia w stawianiu kart, w ezoteryce, około trzydziestu dwóch tysięcy obsłużonych klientów. Eee, niezwykła data będzie. Niezwykła data będzie. Pokażę Wam lustrzane odbicie. Zobaczcie. drugiego luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pięć dwójek w dacie. dwudziestego luty dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Pięć dwójek w dacie. I to, co Wy tutaj widzicie, widzicie lustrzane te dwójki, <laughs> jak takie łabędzie. No ale starym telefonem nagrywam, sorry. I tu macie dwudziesty drugi luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Tu sobie napisałam, lustrzane odbicie wy widzicie. Porozmawiaj z własną duszą lub z innymi wymiarami. No właśnie, słuchajcie, taka data, której lustrzane odbicie wy widzicie na ekranie, dwudziesty drugi luty dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Kochani, jakkolwiek by nie patrzeć, jest to data niezwykła. Następna taka data za tysiące lat się zdarzy. To jest jedyna taka data tak niezwykła. Nawet pierwszego stycznia dwa tysiące rok nie było, to nie była taka data. Właśnie dwudziesty drugi luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Sześć dwójek obok siebie. Sześć dwójek. Ojej, jej, jej. Co tego dnia miejcie? Przepraszam, ubrałam się w taką sukienkę. Co tego dnia miejcie ze sobą? Kupcie sobie świeczki za piętnaście dwadzieścia złotych. Takie zwykłe podgrzewacze. Ja tu jeszcze mam o trzydzieści fioletowych, lawendowych. Tutaj tam dwadzieścia parę takich pomarańczowych. W ogóle kupcie sobie po prostu świeczki. Świeczki zawsze warto mieć, czy jest się mężczyzną, czy kobietą. Kupcie sobie takie karteczki, czy takie <laughs> za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy do zwijania papierosów ze sklepu indyjskiego, czy takie po cztery pięć złotych z jakiegoś tam sklepu papierniczego, czy tam jakiegoś innego sieciowego. Te świeczki i takie karteczki kupcie sobie. Jak przyjdzie ten dzień, dwudziesty drugi luty dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wyłączcie telewizory, telefony na dwie godziny. Pobądźcie sam na sam ze sobą. Westchnijcie z duszy, z serca. Pomyślcie o tym swoim życiu na ziemi. Pomyślcie o tym, ile jest wszechświatów, galaktyk, jak to wszystko jest urządzone, zbudowane. Co to takiego jest kalendarz? Czy są wszechświaty bez czasu? No na pewno. Czy są rzeczywistości, gdzie czas płynie inaczej, bardzo wolno? Oczywiście, w tych wyższych wymiarach. Czy jest możliwa rzeczywistość bez czasu? Pewnie, że tak, chociaż to umysłem ciężko jest pojąć, bardziej to można odczuć mistycznie. Ale jeżeli mamy tutaj ten kalendarz, właśnie ten gregoriański fałszywy kalendarz. O, ja sobie tutaj kupiłam taki kalendarzyk zwykły za trzynaście dziewięćdziesiąt, tak, szesnastkę dzisiaj mamy. Szesnastka. Czyli też jest dobra ochrona z wysokich wymiarów jeden i sześć, siedem, ta szesnastka to jest bardzo dobra cyfra, aczkolwiek osoby szesnastego dnia miesiąca urodzonego mają czasami odczucie samotności, mają to parcie, żeby mieć tą rodzinę szczęśliwą, różnie im to wychodzi. Yy, szesnastki są bardzo ciekawe, na pewno dają pewną ochronę karmiczną. Dobra. I teraz tak. Mówię, świeczki, jakie chcecie, czy takie podgrzewacze sobie kupicie w sklepie. Jeżeli ktoś chce zrobić jakiś rytuał, czy, czy cokolwiek, to może sobie kupić w jakimś tam sklepie ezoterycznym świeczkę czerwoną, że, żeby se przyciągnąć coś tam, czy na wszystkie kolory czakr, czy jak ktoś się chce czegoś pozbyć w życiu, niech sobie kupi ze dwie czarne. Słuchajcie, ile wy tych świeczek zapalicie i jakie wy te świeczki kupicie i czy w ogóle wy te świeczki kupicie, to już sobie sami postanówcie, co wy tego dnia chcecie robić. Ja proponuję po prostu kupić najzwyklejsze świeczki za piętnaście dwadzieścia złotych. Zawsze w domu takie świeczki warto mieć, można sobie podpalić kilka i, i jest dobry nastrój. Można sobie na przykład o, czy fioletowe, lawendowe, zapalić tych świeczek tego dnia dowolną ilość, na przykład siedem.
I wziąć takie karteczki, czy mniejsze, czy taką przedzielić na pół i siedem świeczek napisać siedem życzeń. Co by się chciało w tym życiu tak naprawdę mieć? Żeby te sytuacje złe wreszcie ze mnie odpadły. Ciach, piszemy. Żeby wreszcie nauczyć się wiedzy ekonomicznej o pieniądzach i te pieniądze przyciągać bez szkody dla nikogo, żeby prowadzić interesy tam prawdziwe, uczciwe. No nie wiem, żeby te pieniądze przyszły, zapraszam pieniądze, zapraszam dobrostan, dobrobyt, obfitość. I jedno zdanie. Te, te życzenie to nie jakiś elaborat, tylko takie jedno zdanie. Zapraszam prawdziwą, dobrą obfitość, dobrobyt do mojego życia. Tak? Ciach, drugie życzenie. Żeby zło, wszelkie pechy, powtarzające się sytuacje jak bumerang, żeby wreszcie spłonęły i odpadły ode mnie. Ciach, drugie, tak? Otwieram się na przyjęcie miłości. Chcę się dowiedzieć, jak to jest kochać i być kochaną. Chcę się dowiedzieć, jak to jest kochać i yy, chcę doświadczyć, jak to jest kochać i być kochaną. Jak to jest kochać i być kochanym. Ciach, trzecie życzenie. Czwarte, yy, żeby był pokój na świecie. No słuchajcie, możecie sobie trzy takie życzenia napisać. Możecie sobie i jedenaście takich życzeń napisać. Nawet i trzydzieści. A róbcie, co chcecie. Ja wam po prostu mówię przykładowo. Siedem świec, siedem życzeń. Posłuchajcie sobie piosenkę zespołu Banda i Wanda. Siedem życzeń spełni się. Siedem życzeń spełni się. Dobrze wybierz. Dobrze wybierz, czego chcesz. W ogóle posłuchajcie tej piosenki starodawnej po tym filmie Siedem życzeń zespołu Wanda i Banda. Każde zdanie w tej piosence jest głęboko ezoteryczne, magiczne i okultystyczne. Wybierz, człowieku, siedem życzeń, sformułuj je krótko, konkretnie i zastanów się, bo one się spełnić mogą. Ale te życzenia to nie mogą być od czapy, z dupy strony, czy z egoizmu, czy ze złem. Eee, dlatego, że e, na pewno w, ezo, w różnych filmikach ezoterycznych pewnie inni ezoterycy, czy ezoteryczki, czy takie osoby właśnie w, w, zajmujące się takimi dziedzinami powiedzą wam, że się portal otworzy. Pe- oczywiście, że tak, tylko yy, <laughs> jaki portal i ile tych portali? Yy, więc yy, no ja tego nie wiem, ale wiem na pewno, że się yy, coś otworzy w innych wymiarach. I teraz tak. Mm.
Yy, chciałam, żeby... O, dziewięć minut gadam. Yy, chciałabym, żeby ten filmik był praktyczny, yy, a ze, ze starego telefonu nagrywam, to, to tak nie mogę się rozgadać na cztery godziny, żeby Wam o numerologii wykładać. Ale powiem Wam tak z doświadczenia, że już tak w skrócie. Jeżeli ja dwadzieścia dziewięć lat, prawie trzydzieści w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku minie, kiedy stawiam te karty i piszę tę numerologię, kto mi każdy podaje, to do dwa tysiące, zawsze jak do dwa tysiące dziewiątego roku, to sobie w zeszycie pisałam imię, data, imię, data, imię, data. I w każdym takim zeszycie to miałam pięćset pięć osób, pięćset tam dwanaście, pięćset dwadzieścia pięć. I jak ja tych zeszytów miałam taką stertę w dwa tysiące dziewiątym roku, to ja już tam czternaście tysięcy dat przeleciałam. Siedziałam w różnych kabinach, czy jedenastkach, czy takich. Liczby do mnie mówią, objawienia miałam liczb, liczby do mnie mówią, śpiewają. Ja wiem, gdzie się jakie portale otwierają. One są na pewno związane z jedenastkami. Słuchaj, no ja, to się tak nie da, słuchajcie, żebym ja powiedziała trzydzieści lat w jednym zdaniu. To nawet gdybym chciała, to się tak nie da. Więc już powiem Wam y, z praktycznego obserwacji mojej, takiej, z, pra-, z takiej praktycznej obserwacji, gdzie te daty przecież tyle lat pisałam, to już tam taką mam pamięć do dat, że aż się osoby niektóre dziwią. Ja się dziwię. E, słuchajcie, muszę synuszkę przełożyć, chociaż tam <laughs> schudłam ostatnio. E, dobra. Gdy rodzą się ludzie, którzy mają pięć lub sześć jedynek w dacie, no to są artyści. Yy, to są tacy zawodnicy, że ja pierniczę. Jednego takiego znałam i zn-, no powiedzmy wiele, wiele lat, yy, gdzie pięć jedynek w dacie, yy, jedenasty styczeń yy, i jeszcze dwie jedynki w dacie. Yy, to słuchajcie, geniusz muzyczny. Potem klient taki jeden, też pięć czy sześć jedynek w dacie, to taki artysta, że jak dać mu dziesięć tysięcy, w pół roku zrobił milion długu. No, to, to taki zawodnik, to trzeba być naprawdę zawodnikiem. Osoby, które miały trzy dwójki w dacie, po kolei, no to też zawodnicy niesamowici. Czy osoby, które miały te dziewiątki, ten palec Boży, trzy dziewiątki w dacie, cztery dziewiątki w dacie z, z ostatniego liczenia. Niezwykłe osoby.
Ym, dalej, ym, ósemki są najgorsze, bo to już jest, znaczy ósemki, jak ma ktoś trzy ósemki w dacie, czy cztery, cztery ósemki w dacie, to takim osobom, ojej, to takie wydarzenia ciężkie, a już bankructwo i, i, i góry i doliny finansowe, czy, czy takie nieraz straty finansowe, że tylko palnąć se w łeb, to, to ja dziękuję. I teraz ja powiem, o co chodzi. Zauważyłam to w praktyce. Po prostu w praktyce to zauważyłam przez te niespełna trzydzieści lat pracy z ludźmi, że gdy ktoś ma datę urodzenia, gdzie się powtarza jakaś cyfra, cyfra, gdzie jest kilka jedynek pod rząd, kilka dwójek pod rząd, czy kilka mm, siódemek, czy kilka dziewiątek. Yy, o trójkach to nic nie wiem, ale yy, yy, czy kilka ósemek. Słuchajcie, to nie są zwykłe, czy kilka piątek, to nie są zwykłe osobowości, to nie są zwykłe życiorysy, ok? To, to, to nie są zwykli ludzie. Albo mają talenty jasnowidzenia, albo mają życie, które ich tak zaskakuje, że nie mogą go ogarnąć, a, a muszą pewne rzeczy przyjąć na klatę. Też ci jedynkowi tacy też potrafią w ogóle portale otwierać swoją świadomością, nawet nieświadomie. Więc nie powinny, osoby, które mają pięć czy sześć jedynek w dacie, czy nawet cztery, to nie powinny się nigdy zamartwiać, bo otwierają te portale do piekła. Słuchajcie, to ja wiem, co ja mówię, ok? Bo to też wiem z praktyki. I teraz tak. Też mi właśnie taka osoba, która te pięć jedynek w dacie ma, to sprawdziła mi takie, wiecie, jak są w internetach takie te um, częstotliwości solfeggio, tam czterysta trzydzieści dwa herce, pięćset tam ileś, siedemset ileś, co macie mnóstwo tego, nie? Że tam na to, na to i tak dalej. To też mi taka osoba właśnie z pięcioma jedynkami w dacie przesłuchała kilka takich utworów jako ten geniusz muzyczny i mnie ta osoba poinformowała, że te utwory wcale nie są czyste, wcale nie są czyste, tylko jak na przykład dwie godziny leci tam te trzysta, tam czterysta trzydzieści dwa, czy tam dana ta skala, to jakby go co piętnaście minut przesłuchać, to się zmienia częstotliwość i wcale to nie są w tej czystej tonacji. Jeżeli chcecie mieć czystą tonację, to musicie mieć program Audacity albo program Szynalski, albo znaleźć taki program komputerowy, żeby było bez żadnej muzyki i wtedy sobie naciśniecie dziewięć tysięcy dziewięćset dziewiętnaście herców przez dwadzieścia dwie minuty czysty dźwięk i Wam mózg przeprogramuje. I wtedy macie ciągiem ten czysty dźwięk, ten taki pisk albo zgrzyt, albo ledwo słyszalny i on wtedy ten mózg przeprogramowywuje i to w ogóle ma wpływ i, i, i na klątwy, i na rzeczywistość. To są sprawy, nauka o wibracjach i te wibracje w internecie, to to są takie sprawy Bardzo potężne. I jak to się mówi, jest jasna strona tego i ciemna strona tego. Natomiast to, co ja Wam chcę powiedzieć, po prostu dwa razy to zrobiłam i już nigdy w życiu nie zrobię tego, że w internecie mogę słuchać różnych, bo ciągle słucham muzyki, różnych muzyk mogę słuchać, słuchajcie, tam różne tysiące herców, ale jak przesłuchałam tam osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem czy osiemset osiemdziesiąt osiem, że były trzy albo cztery ósemki, to tuż po przesłuchaniu tego utworu nastąpiły takie problemy finansowe, że ja po prostu umarłam i się narodziłam na nowo. A w ogóle to już nie będę mówić, co ja przeżyłam, bo nie o tym jest ten filmik, nawet bym nie powiedziała. Więc słuchajcie, z tymi ósemkami, jak się za dużo jest ich w dacie, to taki potem człowiek ma, no, jak jest kilka, kilka ósemek pod rząd, nie jest dobrze. Nie jest dobrze. No. Więc, tylko że teraz o tych ósemkach mówię, ale chcę powiedzieć o tych dwójkach. dwudziestego drugiego luty dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dwójeczka, dwójeczka to jest liczba ciepła jak pluszowy miś przy świetle księżyca nad brzegiem morza. To jest ciep-, dwójka jest ciepła, jak łabędź, jak miś, jak, jak ramiona ukochanej osoby, jak ciepły, miękki piasek, jak poduszeczka, jak kołderka. Dwójka, dwójka jest jak łabędź, jak, jak, jak rajski ptak, jak, jak lody malinowe. To, to są, dwójeczki są miękkie, ciepłe. Dwójka to jest taka właśnie cyfra y, związana z miłością, ze współpracą, z takim współodczuwaniem. Y, I jeżeli będzie ten drugi luty dwa tysiące dwudziesty drugi i dwudziesty luty dwa tysiące dwudziesty drugi, na pewno też, też pewnie się jakieś portale otworzą, nie wie, i też to będą ciekawe dni, ale tak jakoś mi ta intuicja, nie wiem skąd, z wnętrza mnie mówi, że niezwykłym dniem jest ten dwudziesty drugi luty dwa tysiące dwudziesty drugi, bo ma sześć dwójek. Sześć dwójek po kolei. Ja uważam, że otworzą się portale do innych wymiarów. Będzie można porozmawiać z gwiezdną rodziną. Może się jakieś sny prorocze przyśnią. Może się poprosi wszechświat, żeby miłość przyszła, prawdziwa przyjaźń, albo żeby jakiś program rozwiązać, albo żeby w ogóle wyjść stąd. No, no słuchajcie, nie wiem, ale na pewno warto tego dnia Kto chce, niech sobie robi jakieś rytuały. Kto chce, niech sobie czaruje. Kto chce, niech zaklina rzeczywistość, żeby mu się coś spełniło. Ja uważam, że tego dnia należy porozmawiać z własną duszą, z wielkim duchem, ze źródłem stworzenia. Eee, co byśmy w tym życiu chcieli? W jakim momencie życia jesteśmy? I porozmawiać tak naprawdę szczerze. Można sobie zapalić jakieś świeczuszki, jakieś życzenia spalić, można sobie mieć oczywiście kopię tych życzeń, co sobie życzyliśmy. Ważne jest, żeby wykorzystać energię tego dnia na takie ciche, intymne spotkanie sam na sam ze sobą i z Bogiem, czyli z tym źródłem stworzenia, z wielkim, nieskończonym duchem. Jak, jakkolwiek byście nie nazwali. Po prostu porozmawiać samemu ze sobą. Co w tym życiu, moja duszo, robić ja mam dalej? Jak ja będę żyła? Poddaję się prowadzeniu. Już tyle marzeń miałam, i dobrych, i złych, i szlag trafił wszystkie te marzenia. To Ty, duszo moja, prowadź mnie. Prowadź mnie dla mojego szczęścia. Prowadź mnie w taki dobry sposób. Duszo moja, prowadź mnie. Żeby to było dobre prowadzenie, pełne miłości, radości, lekkie, łatwe. Bez szkody dla kogokolwiek, z dobrocią, z życzliwością dla mnie samej, dla innych istot. Prowadź mnie, duszo moja, prowadź mnie. Prowadźcie mnie, mistrzowie duchowi, prowadźcie mnie, dobre duchy, dobre siły. No, po prostu podświadomość kocha symbole, kocha rytuały, więc możecie sobie kupić jakieś świeczuszki, jakiś ozdobny talerzyk, czy poukładać te siedem świeczek. Chcecie, to sobie pięćdziesiąt zapalcie. Matko, no chcecie, to jedną zapalcie, chcecie, to nie palcie wcale, ale po prostu, żeby wykorzystać ten dzień. Tak jak, tak jak życie mi pokazało, to mówię, taka data, taka data, dwudziestego drugiego luty dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Porozmawiaj z własną duszą lub z innymi wymiarami. A najlepiej i z własną duszą, i z innymi wymiarami. Także chciałam Was tak zachęcić, żebyście sobie wzięli, macie miesiąc czasu, bo dzisiaj jest który? szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Więc napiszcie sobie kilka życzeń, takich naprawdę, co byście chcieli. Potem sobie na takich ka- karteczkach, na połówce po prostu piszecie to życzenie, prawda? Taką karteczkę piszecie życzenie i potem tak. Zapraszam miłość do mojego życia i spalacie w płomieniu świecy. I czujecie wyobraźnią, sercem i duchem, jak już ta miłość jest. Potem następną karteczkę. Zapraszam dobrobyt, dobrostan do mojego życia i spalacie w drugim płomieniu świecy. Weźcie se przez jakieś nożyczki, czy przez jakąś pensetę, czy jakiś widelec weźcie z kuchni, żeby paluszków nie sparzyć, tak? Drugie życzenie. Zapraszam dobrobyt, dobrostan do mojego życia, dobre, szczęśliwe pieniądze, tak? Trzecie życzenie. Zapraszam dobrych ludzi do mojego życia, bratnie dusze, takich ludzi, którzy będą energetycznie harmonizowali ze mną, tak? Trzecie życzenie. Spalamy przez kilka sekund i czujemy wdzięczność, że, że to idzie już do nas i, i te wymiary nam pomogą. Zapraszam gwiezdną rodzinę, zapraszam gwiezdną rodzinę, odnajdźcie mnie, odnajdźcie mnie przyjaciele z mojej grupy dusz, z mojej gromady dusz, odnajdźcie mnie i oczekuję na znak od mojej gwiezdnej rodziny i w płomień świecy karteczkę, tak? I, i, i czuję to, pra- jak się czuje pragnienie, to właśnie podobno jest źle, bo to jest ta energia braku, ale znowu jak jest gorące pragnienie serca, no to wszechświat odpowie, bo jak jest pragnienie egoistyczne, no to łomot dostaniesz, a jak będzie takie gorące pragnienie serca, to ci wszechświat odpowie. Albo jak czegoś nie masz, to najlepiej sobie to wyobrażać i poczuć, że to już masz, no ale to cholera, jak czegoś nie masz, to jak sobie wyobrazisz, że to masz, jak tego nie masz, nie? No więc słuchajcie, cokolwiek tego dnia zróbcie, te siły wszechświata was usłyszą. Życzę wam spełnienia najpiękniejszych marzeń, dla waszego szczęścia, miłości, dla waszego dobra duszy, bez szkody dla nikogo, żeby wszystkim nam było dobrze, żeby każdy był szczęśliwy. No, także fajny dzień nadchodzi. Także o, ta, taki filmik nagrywam. A jakby ktoś chciał się na sesję umówić, czy obraz szamański zamówić, transformacyjny, no to macie kontakt do mnie w w w kropka wroska salomea kropka com, mail beata kropka dzieciol tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć małpa gmail kropka com, numer telefonu pięćset trzydzieści trzysta trzydzieści dziewięć pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Gdybym nie odebrała, bardzo proszę napiszcie es em es a, czy w sprawie wróżenia, czy karmy rodowej, czy obrazu i będziemy działać. Udanych życzeń! Cześć! Na razie, pa!